Jedno z częstszych pytań o antykoncepcję hormonalną to, czy trzeba co jakiś czas odstawiać antykoncepcję po to, żeby dać organizmowi odpocząć od hormonów. I drugie pytanie, czy trzeba robić przerwę na krwawienie z odstawienia? Dziś na oba te pytania odpowiem. Nie ma żadnych danych czy wytycznych mówiących o tym, że trzeba co jakiś czas odstawiać antykoncepcję. Jest to mit. Możesz więc przyjmować antykoncepcję hormonalną tak długo, jak tego potrzebujesz. Co ciekawe, możesz też pomijać przerwy lub tabletki placebo, przyjmować tylko tabletki aktywne, jedna po drugiej i wtedy krwawienie z odstawienia nie występuje. I tu najczęściej pojawia się pytanie pacjentek, czy takie ciągłe stosowanie antykoncepcji jest zdrowe, czy to jest w ogóle bezpieczne. I trzeba sobie zaznaczyć, że antykoncepcja hormonalna, tak jak każdy inny lek, ma swoje działania niepożądane. Nie ma jednak znaczenia to, czy przyjmujemy ją w systemie takim ciągłym, czy robimy przerwy na krwawienie. Ilość działań niepożądanych jest w obu sytuacjach taka sama. Istnieje grupa pacjentek, które formę ciągłą przyjmowania antykoncepcji bardzo sobie chwalą. To są przede wszystkim pacjentki, które mają bardzo bolesne lub obfite miesiączki. Część kobiet przesuwa sobie również w ten sposób krwawienie, zwłaszcza gdy zbliża się jakieś ważne wydarzenie czy wakacje. I nie ma górnej granicy, jak długo antykoncepcję hormonalną można przyjmować bez przerwy.